Witajcie drodzy czołgiści oraz drogie czołgistki. Przez wiele patchy, od, zresztą od samego początku, gdy Wargaming wypuścił tę grę, jeżeli ktoś mówił, a chce, że gra medem zarabiaczem, to w większości był to typ pięćdziesiąt dziewięć. Niestety Wargaming w pewnym momencie przesadziło, zbyt dużo pojawiło się tych, z tych czołgów w grze. Były na przykład takie czasy, gdzie było dziesięć, dwanaście, piętnaście T pięćdziesiąt dziewięć kontra tyle samo z drugiej strony. I dlatego stwierdzono, że jest on zbyt dobry i trzeba go wycofać. No, niestety, jak postanowiono, tak zrobiono i, i dzięki temu nie możemy się cieszyć takim bogactwem, jeśli chodzi o zarabianie oraz o takiego prawdziwe, prawdziwego meda, jakim był właśnie typ pięćdziesiąt dziewięć. I musimy się jakby posiłkować wszelkiego rodzaju substytutami bądź też niższymi tyrami. Ale w momencie, gdy Wargaming zapowiedział, że wprowadza nowego meda, wszyscy już rzucili, myśleli, że rzucą się na niego, że będzie to jakby następca T pięćdziesiąt, typa pięćdziesiątego dziewiątego. I co z niego tego wyszło? Hmm. Wyszło takie coś, że jest to med, który jest jeden z, jednym z rzadziej spotykanych w bitwie, ze względu na swoje liczne wady, tak naprawdę. Być może nie jest to najgorszy med, ale jego wady bardzo, bardzo przekreślają to, żeby on miał zyskał jakąś większą popularność. Dobra. Mowa tutaj o T trzydzieści cztery kreska trzy. Ja mówię kreska, nie myślnik, można powiedzieć myślnik, to bez znaczenia. I, i med za jedenaście tysięcy golda. Także rzeczywiście kosztuje bardzo dużo, to trzeba przyznać. Ale dostajemy za to... Hmm, no właśnie, co za to dostajemy? Dostajemy... Teraz będę porównywał do typa pięćdziesiątego dziewiątego. Dostajemy coś, co ma mniej pancerza z przodu. Typ pięćdziesiąty dziewiąty ma tego pancerza... Mm, przepraszam, pancerza na, na dole, czyli na... Ma pan, aj, przepraszam, za, zagmata, zagmatałem się, jest późna godzina i niestety już troszeczkę przestaję myśleć. Pancerza na wieży ma dwieście, dwieście, tak, równe dwieście. Natomiast tutaj mamy sto dziewięćdziesiąt. No niby różnica jest niewielka, zawsze tam jest, ale zawsze jakaś jest. Natomiast pancerz kadłuba e, mamy tutaj dziewięćdziesiąt, natomiast w typie pięćdziesiątym dziewiątym e, był, jest sto i rzeczywiście ten pancerz bardzo, bardzo dużo dinguje. Mm, tutaj jest chyba troszeczkę inaczej, nie ma już takiego, mm, że tak powiem, bardzo mocnego, e, bardzo mocnego tego pancerza, ale jest odpowiednio skontowany, nie jest tak źle. No dobra. To są jakby porównanie do, do typa pięćdziesiątego dziewiątego. Oczywiście lufy są zupełnie inne. E, w typie pięćdziesiątym dziewiątym mamy do czynienia z setką. To taka normalna setka, czyli, e, z około dwustu pięćdziesięciu średniego damage'u, ale, e, penetracja sto osiemdziesiąt jeden. Z setkami to jest różnie, jak wiadomo, penetracje są w tych czołgach bardzo różne. E, także d-, e, dwieście pięćdziesiąt średni damage to nie jest tak źle. I on w pewnym momencie został zbufowany, bo mm, miał sto siedemdziesiąt chyba pięć. E, jeśli, jeśli chodzi o penetrację, teraz ma sto osiemdziesiąt jeden. Tutaj w typie, y, T trzydzieści cztery trzy mamy sto dwadzieścia dwa, czyli potęgę, e, jak na ten tier. No, powiedzmy jak na ten tier. E, ogólnie potężne działo jak na meda. E, i trzysta dziewięćdziesiąt średniego damage'u. Ale, e, mamy za to niestety tylko sto siedemdziesiąt pięć penetracji, czyli coś ala działo z I S A. Można w ten sposób powiedzieć. Oczywiście największym problemem, największy dramat, jeśli chodzi o tego meda, to jest czas przeładowania. Prawie dwanaście sekund, jedenaście osiemdziesiąt osiem. jedenaście osiemdziesiąt osiem to jest, y, tutaj kolega ma, y, z tego co wiem, ma wykąpane siostrę, czyli braterstwo. Załoga jest czteroperkowa, którą sobie przykłada z sto dwudziestki jedynki. Y, z mo-, jeśli chodzi o moduły, dosyłacz, wentylację i stabilizator. I w tym momencie już z takim pełnym pakietem to jest przeładowanie jedenaście osiemdziesiąt osiem. To jest dramat rzeczywiście, jeśli chodzi o medy, ponieważ, y, no, medy raczej powinny być w stanie szybko coś objechać, e, oflankować, gdzieś tam strzelić nawet za mniejszy damage, ale strzelać w miarę często. No, no a tutaj mamy niestety do czynienia z czymś, co przywali, ale no cóż, e, jak, jak się uda przywalić, e, no to jest super. Jak się nie uda, no to niestety czekamy następne ileś tam sekund.
Po czym wszystko nas, do nas dojeżdża i wszystko nas będzie,
Gotów do strzału.
wszystko nas będzie obijać. No właśnie, to jest, to jest problem. Teraz tyle czasu trzeba jeszcze czekać na przeładowanie. Ale za to jak mu zaraz przy dzwonię, mówię to w imieniu kolegi, no to już jest po nim. Dobra, działo, czyli czas przeładowania bardzo słaby, bardzo długi. Problematyczny jest też czas skupiania. Tu jest trzy i cztery dziesiąte sekundy. Naprawdę jest to no, no kiepsko, nie ma co się co czarować. Mm, trzeba bardzo mocno skupiać, dlatego, yy, dlatego tutaj ważne jest to, żeby montować stabilizator, nie żadne szybsze skupianie, tylko właśnie akurat stabilizator. Stabilizator nam więcej daje, summa summarum, łącznie, łącznie z tym, że yy, łącznie z tym, jak będziemy jechać, ale również jak będziemy stać. Czas, tak jak powiedziałem, celowania trzy i cztery, celność. Hmm. No to, to tak naprawdę wygląda mi jak na działo z K W jeden S starego, bo celność ma zero czterdzieści sześć, więc o snajpieniu, o snajpieniu raczej nie będzie można nic powiedzieć dobrego, no bo niestety, no, nie czarujmy się, zero czterdzieści sześć to jest już taka loteria, albo się uda, albo się nie uda strzelać z dystansu. No, nawet czasem z dwustu metrów może być problem, żeby coś trafić. No, no ale no to jest tylko gra, więc różnie, różnie to bywa, prawda? No, jak widać, coś, przyją-, coś przyjmuje, coś, coś oddaje. No dobra, co jeszcze? Najwię-, jego, jego największą jakby bolączką, największym jakby minusem, dlaczego on jest tak bardzo niepopularny, jest to, co jest cechą charakterystyczną dla pojazdów chińskich, czyli bardzo słabe opuszczenie działa. Mamy tutaj minus trzy stopnie opuszczenia działa, więc to jest no niestety problematyczne. Trzeba bardzo dobrze znać mapy, trzeba bardzo mm, umieć wyszukiwać takie, takie miejscówki, których nie będzie można się w jakiś tam sposób korzystać z tego, żeby, żeby mieć w miarę płaskie, żeby mieć, nie, nie trzeba było opuszczać działa.
Tu jest problem rzeczywiście. Ale wszyscy ci, którzy jeździli na przykład W Z sto trzydzieści dwa, którzy grają sto dwadzieścia jeden, są raczej przyzwyczajeni do, do tego typu akcji, tego typu działań, jeśli chodzi o, o granie tymi medami, i sądzę, że są w stanie sobie poradzić. Co jeszcze? Podnoszenie działa. Podnoszenie działa też nie jest rewelacyjne. Plus piętnaście stopni, czyli podjeżdżamy pod górkę, nie jesteśmy w stanie podnieść lufy. No i to jest, to jest największa bolączka tego czołgu. I rzeczywiście dlatego też jest on tak mało popularny. Nie wszyscy go może nie lubią. Kolega, który przysłał mi tę bitwę, stwierdzi, że akurat jemu się bardzo dobrze nim, tym czołgiem gra. Zrobił już czterysta bitew i w dalszym ciągu jest jeszcze chętny na to, żeby grać. Bardzo, bardzo mu się podoba gra tym czołgiem. No cóż, są gusta i gościki. Niestety nie można o tym dyskutować. No dobra, zobaczmy, jak to teraz zarabia. sto siedemdziesiąt pięć penetracji, trzysta dziewięćdziesiąt średni damage. Jeden, koszt jednego pocisku będzie prawdopodobnie oscylował około tysiąc z groszami. Trudno mi dokładnie powiedzieć, ale tak jak mniej więcej działo na dział z I S K W jeden S A starego, więc tak gdzieś powinno kosztować. M K, duży kaliber, specjalista oraz obrońca. cztery tysiące pięćset dwanaście damage'u, sześć fragów, tysiąc pięćset pięćdziesiąt jeden bazowego expa. No, nie jest za bogato. Aha, nie powiedziałem jedną rzecz, najważniejszą. Matchmaking. Rzuca go oczywiście, jest ograniczony, rzuca go tylko i wyłącznie do dziewiątej. Nie będziecie nim lądować na dziesiątkach. No, z wiadomych powodów. sto siedemdziesiąt pięć penetracji bazowej nie daje mu jakiejkolwiek szansy, plus ten koszmarny czas przeładowania, gdy my, gdy będziemy przeładowywać praktycznie w podobnych, podobnym czasie jak inni, którzy strzelają po czterysta sześćdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt i więcej, więc to, to trochę trudno byłoby walczyć. I teraz to co najważniejsze, zarobki. dwadzieścia cztery strzały wystrzelone, z czego trafione dwadzieścia. Zobaczcie, za te dwadzieścia cztery strzały to jest dwadzieścia trzy, prawie cztery tysiące, to jest prawie tysiąc za jeden pocisk. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy zarobione na czysto, sto dwadzieścia siedem tysięcy zarobku ogólnego, czyli zarobku brutto, to jest zarobek netto i czyli całkiem nieźle, jak na cztery i pół tysiąca damage'u, sto siedemdziesiąt siedem tylko z, aha, sto siedemdziesiąt siedem punktów obrony bazy. Żadnego z podświetlenia. Naprawdę zarobki są niezłe. No. Do tego dwa tysiące trzysta dwadzieścia sześć jeszcze z bonusem, także bardzo ładny exp. Hmm.
No jest to dosyć ciekawa jakby alternatywa właśnie do tego, że jeżeli ktoś chciałby grać medami i lubi grać sto dwadzieścia jeden, czyli chińskim medem, no to może być to w jakiś tam sposób substytut tego, tego, tego grania. No ale sądzę, że tak naprawdę tych minusów, które ten czołg posiada, jest chyba zdecydowanie więcej aniżeli plusów. Tutaj mówię, do plusów można zaliczyć, powiedzmy, że taki nawet jeszcze w miarę niezły zasięg widzenia, bo tam trzysta osiemdziesiąt metrów, w miarę niezły, no to duże uderzenie. Przyzwoity silnik, prędkość maksymalna pięćdziesiąt, czyli też nie jest tak źle, ale to byłyby jakieś plusy. Natomiast minusy to jest niestety działo, jeszcze raz działo, czyli czas skupiania, czas przeładowania oraz podnoszenie, opuszczanie działa. To jest największy jego minus. I dlatego też, nie wiem, ja bym go chyba nie polecił zbyt dużo. On kosztuje, bo to jest jedenaście tysięcy golda i chyba, chyba nie, nie, nie widziałbym jakiegoś racjonalnego powodu do tego, żeby wydać aż tyle. No dobra, nie przedłużam. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.